Bobrowskiego 17. Właśnie trwa wymiana drugiej windy w tym bloku na windę Winda-Warszawa. Niestety to było do przewidzenia. Niestety po osiedlówce już nie zostało ani śladu. Tego się można było spodziewać, że wymienią osobową, a po osobowej zajmą się meblówką.
I ostatnia osiedlówka na Grzegórzkach została wymieniona. Nie ma już osiedlówki na Grzegórzkach, ani jednej. Została tylko meblówka. Tylko meblówka jeszcze została, ale pewnie też jej dni już są policzone. Winda-Warszawa już przygotowała się pod drugą wymianę. Także nie sądziłem, że będzie tutaj wymiana tak szybko. Zjedziemy sobie na parter osiedlówką. Ta została wymieniona właśnie na windę Warszawę. Kto by pomyślał, że tak się stanie w tak szybkim tempie. Niestety. I niestety. Bobrowskiego 17. Właśnie trwa wymiana meblówki.
Na windę Winda-Warszawa. Trwa właśnie wymiana meblówki. Bobrowskiego 17. Właśnie trwa wymiana meblówki. Nie ma już nawet śladu po osiedlówce. Na Grzegórzkach również nie ma już żadnych osiedlówek. Nie ma już śladu po osiedlówce.